Siemaneczko! Skoro znalazłeś się na tym kanale, wiesz, kim jestem, co robię, jak się nazywam. Także mam nadzieję, że nie muszę tłumaczyć tego. Ale wytłumaczę, o co chodzi z tym kanałem. Rezi Backstage polega na tym, że będę wrzucał tu filmiki wszelkiej maści, wszelkiego rodzaju. To właśnie w tym miejscu będą wrzucane wszystkie materiały z GoPro, jakiekolwiek tam z lustrzanki, czy też nagrane telefonem, no nie wiem. Ale kanał głównie będzie polegał na tym, że jest tak zwany backstage, czyli za sceną, za kulisami. E, czyli w tym momencie już nie ma tego całego show, tego grania w gry, tylko jestem typowo ja. To będzie taki kanał, w którym będę wrzucał wszystko. Cokolwiek mi się nasunie na myśl, czy też na język, ja to po prostu wrzucę na YouTube'a i możecie oglądać te jakieś tam dziwne materiały, bo nie obiecuję, że będą normalne. Także ten jest na pewno normalny, ponieważ wprowadzę was w całą tą sytuację. Z pewnością pojawi się kolejny normalny filmik, czyli pokazanie wam mojego stanowiska, które jest tutaj, ale jeszcze go nie pokazuję. Tak samo całego nowego pokoju, bo jest to cały calutki nowy pokój. Nie jest to ta góra, nie jest to dół gdzieś, tylko jest to nadal mój dom, ale jednak inny pokój. Znacznie większy i lepszy, więc będzie więcej możliwości, które już są, więc nie będzie, tylko już są możliwości. Także ja kończę, witajcie na nowym kanale. Rezi GoPro możecie spokojnie odsubskrybować, zmieniłem kanał, ponieważ tam to wszystko było GoPro, a tego nie chcemy. Także subujcie ten kanał, oglądajcie ten kanał i bądźcie na bieżąco. Trzymajcie się, na razie!